Dzisiaj tak dla odmiany komplecik. Rzadko kiedy robię albo pokazuję, raczej pokazuję komplety. Dzisiaj komplet na chrzest dla małego chłopca. Pierwotnie miało to być zupełnie coś innego. Się okazało, że to miało być takie podziękowanie, taki prezent na baby shower. A się okazało, że ma być to komplet na chrzest. Karteczka, wykrojniki różne. Wykrojniki różne, kwadratowe i podróżne, różnych firm, różnych marek, różne źródło. Papier lustrzany, papier z Actiona, papier z kolekcji. I do tego koperta na pieniądze i życzenia, bo tak sobie poprosiła pani, która zamawiała. I do tego album folio. Ta forma albumu folio, takiego zamykania, już się pojawiała w sieci dawno, dawno temu, ale <laughs> powiem Wam tak, po raz pierwszy robiłam ją osobiście, sama, <laughs> własnoręcznie. Myślę, że fajna forma taka do zamknięcia całości, żeby to się nie rozpadło. Uchwyt taki, wiecie, szufladkowy, żeby można było otwierać szufladki, jeżeli coś sami konstruujemy. Nit, zamykanie na gumkę. Otwieramy. Niewielkie, to nie jest duże folio. Tutaj mamy napis, wykorzystałam papier. Nic się tutaj takiego nie dzieje, po prostu proste, proste, nieskomplikowane folio. Otwieramy w jedną stronę, otwieramy w drugą stronę i tu już jest zdjęcie maluszka, po prostu umieściłam je, żeby było po prostu widać, czemu to służy i jak to służy. Tutaj mamy <clears throat> metryczkę i otwieramy. Tu mamy książeczkę, która jest tutaj włożona z boku. Zdjęcia 10 na 15, 13 na 18 i 9 na 13. Otwieramy w jedną stronę, otwieramy w drugą stronę, otwieramy tak. I tu mamy dwie kieszenie, w których mieszczą się maty na zdjęcia. Format 10 na 15 tutaj w kieszeniach. Na matach tutaj do przyklejenia można <clears throat> umieścić zdjęcia formatu 9 na 13. I książeczka to jest umieszczona dodatkowo. I druga część. Tak, tak. Tu mamy kieszonkę tutaj z tagiem. Tu też kieszonka i umieszczone dwa tagi. Otwieramy. Tutaj mamy założoną za taga dwie maty na zdjęcia i wodospad na zdjęcia pionowe. I tutaj z tyłu też jeszcze możemy umieścić zdjęcie w ten sposób. Proste, proste, najprostsze z możliwych folio. <clears throat> Tak się to prezentuje. Zamykamy, zamykamy, zamykamy i zamykamy. To na tyle i widzimy się w kolejnym moim projekcie. Do zobaczenia. Cześć.